Któż jak Bóg. Drodzy słuchacze, witam Was serdecznie w kolejnej audycji pokojowej, czyli programie, w którym rozmawiamy o rzeczach ważnych, ale nie w tonie grobowym. Dziś na tapecie tematy, które, jak się okazuje, mają więcej wspólnego niż mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Zaczniemy od Kaina i Abla, czyli pierwszego rodzinnego dramatu w historii ludzkości i to takiego, którego nawet najlepsza terapia nie mogłaby rozwiązać. Porozmawiamy też o znamieniu Kaina, które jest czymś więcej niż tylko znakiem na czole. Następnie przeniesiemy się do czasów Jezusa, który przyszedł na świat, żeby pokazać, czym jest prawdziwe braterstwo. I nie chodzi o to, żeby koniecznie zgadzać się we wszystkim z rodzeństwem. Potem wejdziemy na teren duchowej twardości serca, czyli pogadamy o faryzeuszach, którzy żądali znaku, ale gdy dostawali dowody, to nadal kręcili głowami i mówili: to nie to, my chcieliśmy czegoś bardziej efektownego. A na koniec przejdziemy do pewnej książki, która może zmienić sposób, w jaki patrzymy na niebo i piekło, czyli na podział ostateczny C.S. Lewisa. Gotowi? No to zaczynamy. Historia Kaina i Abla jest tak stara, że gdyby miała swoje archiwum w Bibliotece Narodowej, to trzeba by było specjalnych rękawiczek, żeby ją przeglądać. Ale mimo że wydarzyła się tysiące lat temu, to nadal można ją zobaczyć na żywo. W każdej rodzinie, na każdym podwórku i w każdej firmie, gdzie dwóch pracowników stara się o to samo stanowisko. Oto mamy dwóch braci. Obaj składają ofiary Bogu. Abel najlepsze, jakie ma. Kain, no cóż, pewnie coś w stylu wezmę, co mi się nie przyda, przecież to też się liczy, prawda? I co się dzieje? Bóg przyjmuje ofiarę Abla, a Kain zostaje z niczym. I co robi Kain? Zamiast poprawić jakość swoich ofiar, decyduje, że lepiej będzie pozbyć się konkurencji. Logiczne, prawda? Ale to pokazuje coś głębszego. Zazdrość potrafi zaślepić człowieka tak bardzo, że zamiast się rozwijać, skupia się na tym, żeby inni mieli gorzej. Kain nie chciał być lepszy. Chciał tylko, żeby Abel był gorszy. I tu mamy lekcję na dziś. Jeśli zaczynamy się porównywać do innych i zamiast się inspirować, zaczynamy się irytować, to jesteśmy na bardzo niebezpiecznej drodze. No dobrze, a co ze znamieniem Kaina?
Większość ludzi myśli, że to była jakaś tajemnicza pieczęć, może tatuaż albo coś w tym stylu, ale w gruncie rzeczy znamię to było znakiem miłosierdzia. Bóg nie pozwolił, żeby Kain został zabity przez innych ludzi. Zamiast kary ostatecznej dał mu ochronę. To trochę jakby dostał szansę na zmianę zamiast natychmiastowego końca gry. Przechodzimy do czasów Jezusa, który miał zupełnie inny pomysł na braterstwo. Nie chciał, żeby ludzie podchodzili do siebie jak Kain i Abel. Nie chciał, żeby patrzyli na siebie jak na rywali, którzy walczą o Bożą miłość. Jezus ustanowił braterstwo, które nie zależy od krwi, ale od ducha. Co to znaczy? To znaczy, że nasza duchowa rodzina jest ważniejsza niż więzy biologiczne. Można mieć brata, z którym nie mamy nic wspólnego, i można mieć przyjaciela, który jest dla nas bliższy niż rodzony krewny. I to jest piękne. Ale oczywiście nie wszyscy byli przekonani do jego nauki. Weźmy takich faryzeuszy, którzy żądali znaku. Wyobraźmy sobie sytuację. Jezus uzdrawia, rozmnaża chleb, wskrzesza zmarłych, chodzi po wodzie i wtedy pojawiają się faryzeusze, składają ręce i mówią: no dobrze, ale czy możesz dać jakiś dowód? To mniej więcej tak, jakby ktoś patrzył na słońce i mówi: może jakbyś teraz sprawił, że zaświeci mocniej, to wtedy bym uwierzył, że ono naprawdę istnieje. I tu mamy lekcję. Jeśli ktoś naprawdę nie chce wierzyć, to żaden znak go nie przekona. Zatwardziałość serca to nie problem dowodów, ale postawy. I na koniec, moi drodzy, dochodzimy do podziału ostatecznego C.S. Lewisa. To książka, która w genialny sposób pokazuje, czym naprawdę jest niebo i piekło. W tej opowieści ludzie z piekła mogą pojechać na wycieczkę do nieba. Za darmo. Wystarczy tylko, że zaakceptują to, co tam zobaczą i przestaną się trzymać swoich egoistycznych przekonań. I co się dzieje? Większość z nich wraca z powrotem do piekła, bo nie chcą zmiany, bo wolą narzekać, być zazdrośni, walczyć o swoje racje, niż przyjąć coś lepszego, niż zawalczyć o niebo. To pokazuje, że piekło nie jest miejscem pełnym ognia i widłowych diabłów. To stan, w którym człowiek tak bardzo skupia się na sobie, że nawet Boża miłość go nie przekonuje. A to znaczy, że ostateczny podział wcale nie dzieje się na zasadzie Bóg kogoś odrzuca, ale raczej człowiek sam decyduje, że nieba nie chce. Więc co wynosimy, moi drodzy, z dzisiejszej audycji? Po pierwsze, nie bądźmy Kainem. Zamiast zazdrościć innym, lepiej zastanowić się, co sami możemy poprawić. Po drugie, nie czekajmy na znaki od Boga, jeśli i tak mamy zamiar je zignorować. A po trzecie, jeśli ktoś daje nam darmowy bilet do nieba, to może warto go przyjąć.
Dziękuję Wam serdecznie za dzisiejsze spotkanie i pamiętajcie, lepiej żyć jak brat, niż walczyć jak rywal. Do usłyszenia. Któż jak Bóg.